Skaczące misie. Jak ja uwielbiam, czuć wiatr we włosach podczas jazdy, a ty, Kicku? Piu, ja mam twój szalik na twarzy. Czemu Zofia chciała Cię dzisiaj zobaczyć? Wspomniała coś o nocowaniu u niej. Wow, ale byłoby super! Wow. Cóż, hamulce są sprawne! Tu podnieście wyżej. Nie da rady, Bruno. Jesteś za duży na linę. A może to lina jest za mała? Zimarację, ma rację. Potrzebna nam dłuższa lina. Przyniosę wam, ale najpierw muszę iść do Zofii. Twój szalik mnie znowu atakuje, Rosie. Oh, Rosie jest taka wspaniała. Przepraszamy za spóźnienie. Najważniejsze, że jesteście, Rosie. Rosie wspomniała coś o nocowaniu. Tak, mam do was wielką prośbę. Odpowiedź brzmi... I to z wielką przyjemnością. Dziękuję. Chciałam, żeby małe żołędzie u mnie przenocowały. Małe żołędzie? <noise> ale. Ale. Chciałam sama zapytać dębiaka o zgodę, ale mimo, że go widzę i słyszę, jak chrapie, to jeszcze nigdy z nim nie rozmawiałam. O, ale szkoda. Jak chcesz, to my możemy się go spytać. Prawda, kicku? Prawda! Szalik! Szalik! szalik. Ha, ha, ha. Jesteś najlepsza, Olu. E, oczywiście oprócz mnie. Ja też byłbym świetny, gdybym mógł spróbować. O, pospiesz się, Rosie. Myślałem, że chcesz mi pomóc. Ja też chcę skakać. To będziesz skakał. Chodźcie. O, nie poczekamy na Rosie? Nie wiadomo, kiedy będzie. Chodźcie. Witaj, Dębiaku. Rosie, Kicek, witajcie. Mam wiadomość od Zofii. Wiadomość od Zofii? Dla mnie? Tak. Chciała się spytać, czy małe żołędzie mogą u niej przenocować. O tak, możemy? <laughs> <laughs> Lubię pączki. Dobrze, myślę, że możecie. Ura! O której mają u niej być? Chyba musimy się wrócić i spytać. Szkoda, że nie możecie ze sobą rozmawiać, dębiaku. Hmm. Szkoda, że nie mamy skrzydeł. Pobylibyśmy szybciej u Zofii. <śm> Racja! Dziubek! On może dolecieć do niej szybciej niż my. Dziubku! Dziubku! Nie zwoł. Zastanawialiśmy się, czy mógłbyś zrobić dębiakowi i nam przysługę. Hmm, przepraszam, ale jestem zbyt zajęty. Koniec z niewygodnymi gniazdami dla pierzastych stworków. Bo ja, dziubek, wymyśliłem pierwsze na świecie: wełniane gniazdko! Tada! A m gdzie ono jest? Pokażę wam trochę później. Do miłego. No nic, sami pojedziemy. Nie wydaje mi się, żeby Rosie i Gicek byli w domu. Pojechali do Zofii, pamiętasz? Patrzcie! Najdłuższa lina do skakania! Tak bez pytania? Nie wygłupiajcie się! Rosie pomaga, tylko jej to chwilowo nie ma. Zofio, dębiak chciał się zapytać, o której mają przyjść małe żołędzie. Powiedz żołędziom, że mają przyjść jak słońce się obniży, a dzień wydłuży. E? To chyba znaczy o zachodzie słońca. Panie! Je! Yeah. Patrz na to! Tak! Szybciej, Bruno! Panie Filipie! Du. A kiedy będzie moja kolej Za minutkę. Obracaj! Szybciej! <ścoughs> <ścoughs> Zofia prosiła małe żołędzie, żeby przyszły o zachodzie słońca. Zachód słońca? <laughs> <laughs> A o której wrócą? Hmm. Może jednak polecisz do Zofii, Dziubku? Jesteśmy padnięci. Przepraszam, Rosie. Nie mam na to czasu. Prowadzę biznes gniazdkowy. Cóż kicku? Przynajmniej jest z górki. O, szalik Rosy! Szalik! O, teraz powinna być moja kolej. Daj mu poskakać, Filipie. Dobra, możesz iść następny. Pod warunkiem, że jeszcze raz bardzo mocno zakręcisz. <laughs> Obiecuję. Obiecuję! Kręć! Patrzcie na mnie! Oh! Oh! Oh, nie! Zepsuliśmy? Musimy powiedzieć Rosji! Tak, jest tu Zofia. Ty niesiesz, Filipie! Co? No super! Jestem trochę zmęczona, kicek, ale to bardzo orzeźwiające czuć wiatr we włosach. Tak, bardzo fajnie, Rosie. Uwaga! Było blisko. Przepraszam, że wszedłem w drogę i że zepsułem wąż. Wąż? A tak, mieliśmy mały wypadek, ale próbowaliśmy pomóc Bruno. Nic nie szkodzi. A dzięki wam właśnie wpadłam na świetny pomysł. Dobrze, Dębiaku. Przygotuj się na rozmowę z Zofią. Ha, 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 ha. Nabierasz mnie? Nie mogę uwierzyć, że będę rozmawiać z dębiakiem. To takie niespodziewane. Próba, próba. Raz, dwa, trzy. Próba. Próba. Raz, dwa, trzy. Próba. Próba. Raz, dwa, trzy. Próba. Próba. Raz, dwa, trzy. E -e e -e, halo? I Czy jest tam ktoś? Oh, tak. Oh. Witam, <śmiech> Dębiaku. <śmiech> Rozmawiam z Zofią. Um, jak się czujesz? Uh. Moje korzenie ostatnio wariują! <laughs> nocowanie! <laughs> <Skik -skot>, nocowanie! <laughs> Gotowe! Przedstawiam Państwu pierwsze na świecie gniazdo z wełny. O, tak bardzo miłe i miękkie. O, co? No Wygląda na wygodne. I możesz je zabrać ze sobą. O, bardzo śmieszne. Hmm. Rosie, mogę tym razem siedzieć z przodu? Jasne. Wszyscy gotowi? Masz rację, Ros. Nie ma nic lepszego od wiatru w gnieździe podczas jazdy piorunem szos. U, Kicku, czy mógłbyś to zdjąć? W domu zdejmę, Rosie. <grywia> Zdejmij to, Kicku. Łaskocze. <grywia> <grywia> Pierwsze na świecie gniazdo dla królików. <grywia> Kicku! <grywia> Ciekawa historia o Oli. ...i czterech misiach. Mogę? Proszę! Proszę, Rosie! Kicek! Nie widzisz, że jestem zajęta? O, proszę, Rosie! Wiem, że potrafię! Proszę! Okej. Okay. Możesz być jednym z trzech niedźwiadków. Tak! Nie zawiodę cię, Rosie! Jasne. Na czym skończyłam? Którym? Co którym, Kicek? Którym misiem jestem? O, mm, Mama miś? Ha! Świetnie! Spróbujmy jeszcze raz. Rosie, co teraz, Kicek? To chyba jest Twoje! A, dziękuję. A teraz naprawdę daj mi skończyć pisać moją sztukę. W przeciwnym razie nie będziesz w ogóle misiem. Okej, okay, już mnie nie ma. Ups, przepraszam. Skończyłam! Napisałam sztukę! Złotowłosa i trzy niedźwiadki. O, dobra robota, Rosie! Czy mogę być teraz mamą miś? Nie, dopóki nie mamy pozostałych aktorów. To jest ich więcej? Tak! Jest mały miś i tata miś i... Tak, i złotowłosa! A, i wilk! Nie ma żadnego wilka, Kicku. Czy każdy jest zadowolony ze swojej roli? O, tak, rola narratora jest w najlepszych rękach. <laughs> to świetnie, Dębiak. Bruno, jesteś tatą misiem. <laughs> Zawsze chciałem być misiem. <śmiech> <śmiech> Filip, ty będziesz małym misiem. O, czy muszę być dzieckiem? Tak. A ty, Olu, jesteś złotowłosą. Obym była dobrą złotowłosą, Rosie. Nie martw się, Olu. Złotowłosa nie jest dobra. Jest niegrzeczna. Ale ja nie chcę być niegrzeczna. A małe żołędzie będą publicznością. O, zmiatajcie już, żebyśmy mogli poćwiczyć. O, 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 o. Dlaczego one tak robią? Okej, okay, dębiak. Zacznijmy sztukę. ]midtu. Dawno temu żyła sobie mała dziewczynka <ciffer sorting> i. O, złote włosy! Uwielbiam tą opowieść! <k Sens book playing> Uwielbiam dobrą sztukę! Jaką mam rolę? <umer image> oh, hmm. Nie ma dla ciebie roli dziubek. O. Oh. Rozumiem. Urodziłem się by grać, wiesz. Uh -huh. Pod tymi piórami bije serce gwiazdy. Czekaj, Dziubek! Zawsze możesz robić coś innego. Brr. Prawda, Rosie? Co? Ha! Oczywiście! Możesz być odpowiedzialny za efekty dźwiękowe. Efekty dźwiękowe? Co to jest? A, e jak pukanie do drzwi. Pukanie sowy i. O, nie, nie, nie! Ja nie pukam ani nie hukam! Jestem nawet ćwiczonym aktorem! A co powiesz na kierownika sceny? Co to jest? To znaczy, że masz wszystko pod kontrolą! O, świetnie jest mieć coś pod kontrolą! Dobrze, ty wszystkich zorganizujesz. A ja przygotuję kostiumy na dzisiejsze przedstawienie. Dobrze, są trzy miseczki owsianki i trzy łyżki. Teraz potrzebuję krzeseł. O, mam nadzieję, że Dziubek ma się dobrze. Wyglądał na rozczarowanego. Okej, okay. Olu. O, jaki piękny Tom. Jestem bardzo zmęczona i. alu, alu, alu! Musisz mówić dużo głośniej. Wybacz, Dziubku. Tutaj, posłuchaj. ROOO! Jaki piękny dom! Widzisz, musisz dać z siebie wszystko, co masz. O, o, o Jaki piękny dom! Och, nie! To nie jest mały miś. To jest mały miś. Gugi, gu, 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 Kto spał w moim łóżeczku? Ua Tak? Teraz twoja kolej. Gugi, gu. Kto spał w moim łóżeczku? Jedyne, co mówię, to, że mama misia powinna mieć szminkę. To mama misia! Ale ja nie chcę mieć szminki! A ja nie chcę być krzykliwa! A ja nie chcę robić dziecięcych odgłosów! Jestem kierownikiem sceny, więc ja tu dowodzę. To tylko zabawa, ciupy. Ma rację! A, a, więc ja się więcej nie bawię! Witajcie, kochani, jak idzie granie w sztuce? Nie za dobrze, powiem szczerze. Gdzie jest dziubek? Poszedł! Ciągle mówił nam, co mamy robić. Kazał mi robić dziecięce odgłosy. Ojej. Słuchajcie, czy możecie przygotować scenę do przedstawienia? Muszę porozmawiać z dziubkiem. <noise> <noise> dziubek! Tutaj jesteś. Co w tym wszystkim chodzi? Nikt mnie nie lubi. Oczywiście, że cię lubią. Nie lubią, kiedy się nimi rządzi. Przepraszam, tylko że ja naprawdę chciałem grać w sztuce. No i proszę, powiedziałem to. Wtedy przepraszam. Nie napisałam wystarczająco dużo ról. To moja wina. Właściwie to dlaczego złoto włosy, my tylko trzymi się? Trzymi się to za mało. Masz rację, dziubku. Trzymi się to za mało. I gdzie teraz idziesz, rozzi? Zobaczysz. Do zobaczenia na wzgórzu. Kiedy to się zaczyna? Jest śmieszne, chce śmieszne? Ja chcę pączki. Małe żołędzie cierpliwości. Sztuka rozpocznie się wkrótce. Gdzie jest Rosie? Powiedziała na pewno, że tu się spotkamy. Lepiej pójdę i zobaczę, gdzie ona jest. Rozzy! <grym> Tada! Co to jest, Rosie? Zdecydowałam, że zagramy inną sztukę kicku. Nazywa się Ola i Cztery Misie. Chodźmy. Cztery misie? A tata misia mówi... U, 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 u. Kto spał w moim łóżku? Więc mama misia mówi... Kto spał w moim łóżku? A mały miś mówi... Gugu, kto spał w moim łóżeczku? E, o, e, tak i dziadek się mówi, kto spał w moim łóżku? A. Ja, to byłam ja. <ścoughs> <O>! <ścoughs> Pisze sztukę, wiesz, Rosie? Serio? Tak! Nazywa się serkicek i smok. Uuu! o czym ona jest? Więc ja jestem tym dzielnym rycerzem wyśniącej zbroi serkickiem i ratuję piękną niewiastę przed wielkim, warczącym zielonym smokiem ziejącym ogniem. O! kicek. Brzmi cudownie. Widzę siebie teraz w długich, rozpuszczonych włosach, z pieprzykiem na policzku. Ratunku, ratunku wołałabym i wtedy przybyłbyś na wspaniałym koniu i uratował mnie. O tak, byłabym idealną księżniczką. O, a to szkoda. Myślałem, że będziesz smokiem. Smokiem? Bardzo śmieszny kicek. Bardzo śmieszny. <śmieszny>, <śmieszny>, <śmieszny>